Cześć! W dzisiejszym filmie zagłębimy się w funkcję karnetów Altegio. Fantastyczne narzędzie, które zmienia okazjonalnych gości w lojalnych, powracających klientów. Pokażemy Ci, jak łatwo jest skonfigurować i sprzedawać karnety, dzięki czemu możesz zacząć rozwijać swój biznes w mgnieniu oka. Zacznijmy od najłatwiejszej części – sprzedaż karnetu. Najprostszym sposobem na to jest skorzystanie z menu Sprzedaż produktów, dostępnego bezpośrednio z kalendarza wizyt. Wystarczy kliknąć ikonę sprzedaży w prawym górnym rogu, wybrać karnet i wykonać następujące szybkie kroki. Wprowadzić dane klienta, wybrać pracownika obsługującego sprzedaż, wybrać odpowiedni karnet z listy towarów, wygenerować kod karnetu i sfinalizować transakcję. Naciskając Zapisz i przejdź do płatności. Na koniec wybierz metodę płatności i gotowe. Jest to szybkie, bezproblemowe i niesamowicie proste. Teraz, gdy już wiesz, jak łatwo jest sprzedać karnet, przejdźmy do tego, jak go utworzyć od podstaw. Zacznij od przejścia do interfejsu sieci dla swojej lokalizacji. Możesz to zrobić, klikając nazwę swojej lokalizacji w lewym górnym rogu i wybierając odpowiednią opcję w sekcji sieci. Gdy już tam będziesz, przejdź do sekcji Program lojalnościowy i kliknij Rodzaje karnetów. Tutaj znajdziesz listę istniejących karnetów lub utwórz nowy, klikając przycisk Dodaj typ karnetu. Nazwijmy ten nowy karnet Karnet urody Happy Gio. Następnie skonfigurujemy jego szczegóły. Najpierw zdefiniuj, które usługi są wliczone i wybierz rodzaj salda. Możesz wybrać między saldem oddzielnym, gdzie określone usługi lub kategorie mają zdefiniowaną liczbę wizyt, lub saldem wspólnym, które obejmuje całkowitą liczbę wizyt w wybranych usługach. Wybierzmy saldo wspólne ze względu na jego elastyczność i ustawmy je na dziesięć wizyt. Następnie ustalmy cenę, ustawmy ją na sto złotych i czas trwania karnetu. Uczynimy go ważnym przez rok. Następnie wybierzmy, kiedy karnet stanie się aktywny, albo przy pierwszej wizycie, albo przy sprzedaży. Wybierzmy przy sprzedaży. Następnie określ, gdzie można dostosować saldo i ważność karnetu. Aby wszystko pozostało wydajne i proste, wybierzemy tylko w lokalizacji, w której karnet został sprzedany. Możesz również zdecydować, czy zamrożenie karnetu jest dozwolone i określić lokalizacje, w których obowiązuje. Teraz, jeśli chodzi o opcję Zezwól na sprzedaż karnetu bez kodu, umożliwia ona sprzedaż karnetu bez generowania kodu, ale wymaga powiązania go z klientem.
Na razie ją pominiemy. Opcja Przeliczaj cenę usługi przy płatności karnetem aktualizuje Twoje analizy, przeliczając cenę usługi na podstawie liczby wizyt objętych karnetem. Na koniec możesz włączyć sprzedaż online dla swojego karnetu. Jeśli to zrobisz, będziesz musiał podać nazwę wyświetlaną, przesłać obraz, dodać krótki opis i określić cenę sprzedaży online. Gdy wszystko będzie ustawione, po prostu kliknij Zapisz ustawienia. Widzisz? Tworzenie i zarządzanie karnetami w Altegio jest tak proste, jak to tylko możliwe. Jeśli masz jakieś pytania, możesz się z nami skontaktować przez czat wsparcia, WhatsApp lub Telegram i nie zapomnij polubić, zasubskrybować i kliknąć zakładkę powiadomień, aby zobaczyć więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.